Kurczę, przyjacielu, mój drogi.
<laughs> Kultysto. Dobra, i musimy jeszcze z biodra. Jak, ja gram, tylko odpalę, napisał Piorun.
Niematerialny czy żadny okultysta.
No to Piorun wbijaj. Piorun masz znajomych, tak?
Yy, chyba powinienem go mieć w znajomych.
Capture the objective.
Do, ale jak coś, Doro, to Doro, to Doro tego przeżył.
Hardpoint locked down.
Uuu, teraz stałem piątka.
We've taken the lead. Stay on task.
Fajnie, mam ten pod... Pod... Pod biodro, nie? Tak zbudowałem.
Ała! I jeszcze się oślepiłem. Ejejej.
Przynajmniej to potrafiłem. Muszę sześć siedem razy niecelowo zabić. Hmm.
Ugh.
No oczywiście, że drugi wychylił. Ha, ha, ha. Moja eliminacja? A nie, to moja eliminacja.
Dora, ja właśnie, ja właśnie nie, nie wiem, o co chodzi zaraz, zaraz, yy, zaraz, zaraz tą pułapką tobą. Aha, to jest taka mina, dobra, już będę wiedział.
Wait, what? Miałem jakiś gaz.
Hardpoint located.
A ja wziąłem termobaryczny. Nie zmieniłem, teraz mi się zmieniło. Tam jest dwóch, trzech. Hm. Wycofałem się. Nice. Wszystkich rozjebałeś, zajebiście.
Hardpoint is active. Hardpoint is secure.
Chłopie, trafili na welikana, to...
No bo wszyscy na mnie patrzyli. Wychyliłem, kurwa, dostałem w pierdol.
Kurde, no i się wywaliłem, <laughs> no i się wywaliłem. No jak pan.
Last mistake, prisoner.
Enemy scout pulse detected.
Właśnie to, tutaj jest ważne długie przeżycie, nie?
Hardpoint locked down.
Jest bardzo ważne, bo stryki stary w tym roku są tak trudne do zdobycia, musisz tak długo żyć, co ja tak jak wiesz, klasycznie było, nie?
Dobra.
Giniesz jak szmata, nie masz stryków. Nie wiesz, stryki to są bardzo wartościowe, nie?
Ja... Mm.
Bo jak każdy może mieć stryki, to jaki to ma sens, nie? Folder było. Ale głupie z biodra strzelanie z takiego, takiej odległości. Jeszcze tylko trzech, nie?
Hostiles have the hardpoint. Hardpoint identified.
A gdzie to? Aha.
Jeszcze jeden jest tobą.
Siemano. Cios w plecy.
<laughs> Nożyka szybko wyjął.
Hardpoint is secure.
Do masła.
Hardpoint active.
A, spokojnie, poradzę sobie z taką hordą. Masz przy sobie... O! Nożyk do masła.
No właśnie, że możesz w locie wyjąć, nie? I szybko nożykiem zabić. To jest fajne, nie? Że możesz robić challenge melee. Możesz, bo trzecia broń to jest genialne, robienie pod camo, wiecie, jak masz typa z tyłu, to wiadomo, że nie zabijesz go z broni, tylko wyciągniesz szybko nóż, nie?
Au.
Żeby mieć camo na nóż, nie?
Hostiles have captured the hardpoint.
I w tym roku granie z nożem pseudo będzie łatwe, wiesz czemu, nie? Bo wiesz, grasz sobie pistoletem, wiesz, S M G-kiem, karabinem, jak masz okazję zabić, zabić typa z tyłu, co robisz?
Hardpoint locked down.
Wyciągasz szybko nóż, nie? To będzie fajne. Ciekawe, czy będzie pięciu bez gona z noża pięć razy. <laughs> Jak będzie, to zajebiście. <laughs> No to nie jeszcze zawsze wyzwanie to było w kodzie moim zdaniem. Pięciu bez, bez gona pięć razy, w Black Opsach zawsze z noża było.
Je.
Siemano.
Dobra, jeszcze, jeszcze dwóch nie celując w końcu.
O!
Hardpoint located.
Ja pierdzielę, chciałem zrobić... Nie, chciałem mu zrobić dźganie w plecy. Dar, a nie, dar, a nie wykończenie.
Co to, to, to jest mina?
<laughs>
To, co to jest ta C cztery?
Yy, Dara to jest, Dara to jest mina, według mnie.
Hardpoint is active.
No postawiłem i nic się nie dzieje.
Hostiles have the hardpoint.
Ja nie mogę tego wysadzić.
A, bo to jest mina, to ja też...
Ja myślę, że to jest C cztery, a C cztery będzie w grze?
Chyba nie wiem.
Dziwne. Ła, w gaz wpadłem. Odpocznij sobie. <laughs> Nice.
A, pierdzielę.
Ty ta mapa, <laughs> ta mapa wow. Na razie kolejny mecz i już mam ten, ten jest flow. E, wjebał się w minę. <laughs> Jaki ten na interfejsie, jak kondon wygląda. <laughs> No dobra. No <laughs> To to jest w ogóle.
<laughs> Zauważyłem.
To jest nasza trofia, nasze. To jest za samochodem, a nie wiem, kto tu jest ten, a random.
Kurde, dobra.
Hardpoint identified.
Miałem podwójne zabójstwo.
Ja z biodra walę, jeszcze chyba jednego tylko z biodra muszę. Let's go, osiemnasty level. Ty ten level to fajnie zasuwa, jak tak będzie z podwójnym expem, <laughs> będzie grind.
Hardpoint active. Hardpoint is secure.
Siemano.
Plecy masz jednego. A, widziałem na mapie, włączyłem Scout Pulse.
Kurde.
Wrócił się, cofnął się on.
Hostiles have captured the hardpoint.
Na punkcie wrócił.
Aj, za plecami.
Mam jednego, jeszcze jest jeden na celu. Pięciu bez zgona. O, zrobiłem wyzwanie, let's go.
Puta madre, ceasefire.
Na... Puta madre. <laughs> Dawaj go. O, zginę na prawo i czyste będzie. Puta madre. Ła, co mnie tu zabiło z tyłu?
Kurde, za plecy. Aha, nie mogę wyjąć.
Ta, ta minka to taka słaba, znaczy na hardpoint spoko i tak dalej, dominacja.
Hardpoint locked down.
Ale nie wiem, wolę Semtex, wolę cokolwiek innego, odłamkowy. Ta mina średnia.
Hostiles have the hardpoint.
Tam jest ich trzech, nie?
Hardpoint located.
Sorry, jak mi nikt mi nie wrąbie.
Hardpoint is secure.
Uuu.
Siemano.
Ale tą minę zmieniam, bo ta mina to bez sensu jest. Daj mi Semtex.
Hardpoint is active. Hardpoint locked down.
Tam tam flesza. Daj mi spawn, dostał ktoś.
Hostiles have captured the hardpoint.
Ła.
Hostiles have the hardpoint.
Strzał z daleka, zajebiście.
O nie, wykończenie mi robił.
O kurde, nie zdążyłem nawet go zabić.
Hardpoint locked down.
A spoko, <laughs> ale...
Hostiles have captured the hardpoint.
Pyk flash, muszę z flasha.
Dobra, yy, yy,
Hardpoint is secure.
Puk, ogłuszony ktoś.
dobra. Yy, dobra, dobra, czekaj, jak się nazywa ten typek, na którego cię wykończył?
Dwóch jeszcze tu jest. A ja nie wiem.
Dar.
Nie patrzę na to.
Dar. Yy, Dar, Tires, dobra, no to będę.
Hostiles have the hardpoint.
Aha, nie, dar, nie wiem.
Hardpoint locked down. Hardpoint identified.
Siema!
Hardpoint is secure.
O, już mam start chorąże.
Trofi daje. Ogłuszony z przodu.
Hardpoint active.
O, dobra.
O, i z lewej.
Hardpoint locked down.
Próbuję splasha zabijać.
Eee. Dobra, ja, dobra, okej, mam zrobione skosy, no to teraz mogę zabić z pistoleta. A, dobra, ten, dobra, to Andrzej.
O, za niego punkty dodatkowe są. Ten nam jest fajnie brzmi, nie?
Hostiles have captured the hardpoint.
Karabin teraz podniosłem z ziemi.
Kurde. E, nie miałem amunicji.
Hardpoint is secure.
Uuu, headshotcik dla pana.
Hostiles have the hardpoint.
Widział mnie znowu ktoś, usiadł.
Kurde. Ty, no, doganiają, tak być nie może.
Hardpoint locked down. Hardpoint located.
Ja na kolejnym czekam jak coś, nie? Bo sześć sekund. Nie będę biegł.
No, a, no, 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 dobra, dobra, wiesz co, to ja też zrobię.
Punkty będę miał od razu.
Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint is active.
Przejąłem. Tam jest typ, nie? Dostałem od niego. No!
Dobra, nie, nie, nie.
Brawo, jeszcze jeden. Zabił mnie.
Dobra, wykorzystam. Aha, dobra, nie miałem, nie mam amunicji. Kurde.
Jest, ogłuszony jesteś. Jest, chyba zabiłem typa, który był ogłuszony.
Hardpoint is secure.
Dobra.
<laughs> Przez radio, requesting recon. Twoja postać chyba. Brutusem głosa. Nice, jeszcze tylko czterech muszę zabić flesza. Ta mapa stary będzie jedna z lepszych, to ci mogę od razu już powiedzieć. Na premierę. Chyba że sobie jeszcze lepszym, to ja nie wiem.
Hardpoint identified.
O, dobra, oślepiłem. Zarwany minę, może ktoś się wrąbie.
Nice, ogłuszony, nie wiem, czy zdążę. Zemsta jest, oślepienie błyskowym, eliminacja. sto piętnaście punktów, to też zabawne.
Hardpoint active. Hostiles have captured the hardpoint.
sto piętnaście.
O, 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 o. Nie, nie miałem nic. No.
O, trofi mają, ogarnięci. Kurde, z której wy tutaj mi bijecie?
A, zaraz chyba przejął. Oj, dostałem flesza po, po ryju.
Hardpoint locked down.
Uuu, headshot. Ciągle mi coś ogłusza, nie? Maskę potrzebuję.
Helikopter mają? Nie, to my.
Hardpoint is secure.
Nie, my to my mamy.
Hostiles have captured the hardpoint.
Tutaj kampię jak frajer, nie? Na razie B S P zbieram.
Mm.
Zbili cię.
Hardpoint located.
Dobra, wiem, wiem, zauważyłem.
Hardpoint locked down.
Pyk, żądza krwi. Lubię jak są medale z blackouta, nie?
Hostiles have the hardpoint.
To jest najlepsze. A, zabili mnie.
Że dobra.
Mam chyba B S P.
Hardpoint is active.
Nie mam? O boż.
Hardpoint is secure.
Yy, dobra, u siebie masz.
Widzę. <laughs> Z mele. Piszę, że te piątki z mele. Też fajnie, że pokazuje, że z mele z jakiej broni, nie?
No.
Potrójne.
Dobra, dostałem. Yy, dobra, sam się oślepiłem. O, ma zwiększony magazynek. Dobra.
Nice. Wracam na punkt. <laughs>
Dobra, yy, dla, dla, dla siebie max ammo.
No, dawaj. A potrzebuję w sumie flasha, więc dzięki. Ja już mam trofi ogólnie, a tym ammo to. Zajebiście.
Hardpoint identified.
Idzie, idzie. O, jest.
They're right where we want them.
Zjebałem. Chyba wyszedł.
Finish the job. Hostiles have captured the hardpoint.
Kurde, za plecami. Ja jeszcze fokusowałem się na... Czy zaraz zaraz na...
What the fuck, z typem się zrespiłem gdzieś. Dawaj tutaj tą tarczę.
Hardpoint active.
<laughs> Nie mogę go nic trafić.
Hostiles have the hardpoint.
On też mnie nie mógł trafić.
Ja tak samo, ja pierdolę.
Będzie tarcza? Będzie tarcza? Pyk tarcza, pa Tiger. Siema. Ała, dostałem z granata.
Dory, ja jestem Dory. Nie, ja jestem turbo daleko od ciebie.
<laughs> Jest tarcza i na kilka, na killfeedzie. <laughs> Let's go.
O, kombinatoryka, let's go.
Mogę z nim pogadać, nie pogadałem z nim.
Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint is secure.
Dara, mogę ci powiedzieć, Dara. O, siema, no.
Go play Warzone.
Nie, Dara.
Hardpoint locked down.
No hejka, skąd to jest wątpienie?
<laughs> Ogłuszony u ciebie? A, i granat mnie zabił. Tam...
Ej,
Hostiles have the hardpoint.
Jeszcze jednego muszę zabić ogłu- po ogłuszeniu.
a mnie... D.
Hardpoint located. Hardpoint is secure.
O, panie.
Hardpoint is active.
Kombinatoryka.
Hardpoint locked down.
Nagle nie lam. Jest, zrobiłem. dwudziesty drugi level. Robiłem po ogłuszeniu, teraz muszę R K M. Au.
Ej, tutaj.
Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint is secure.
Kurczę mać, co się dzieje?
Ez.
Szkoda, że nie da się zabić po tym, nie? W M W trzy się da w Vanguardzie na przykład. Że wiesz, jak jest koniec gry, nie da się już nikogo, nikogo zabić. Szybko.
No.
Black Ops o, nice. Kurde. pięćdziesiąt czterdzieści cztery masz.
<laughs> Rejstar.
A już czterdzieści jeden dwadzieścia osiem.
Rejstar Tiger.
pięćdziesiąt killi nawaliłeś. Twój rekord czy miałeś więcej?
Eee, zaraz, zaraz, zaraz nie zwracam na to uwagi.
Mhm. Ja pięćdziesiąt jeszcze nie miałem. czterdzieści sześć miałem chyba więcej. Teraz miałem czterdzieści jeden.
Dobra. No to idziecie na dno. Ja pierdzielę dwa razy.
Ja też. <laughs> Jaki dźwięk!
Ja pier...
E, zajebiste. No to G G.
Ja pierdzielę, co moje oczy widzą.
Mi. No i dobra, ostatnie wyzwanie zostało.
Dobra.